Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Marek Wójcik, poseł Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Skorzystał pan już z zaproszenia marszałka województwa śląskiego.
No niestety nie otrzymałem zaproszenia od pana marszałka.
Marszałek pod koniec maja na konferencji prasowej mówił publicznie, żeby pan przyszedł do niego zamiast pisać te wszystkie interpelacje, na które pan nie może uzyskać odpowiedzi. On panu wszystko wytłumaczy, wyłoży. Porozumiecie się jakoś.
Ale ja jestem otwarty na rozmowę z panem marszałkiem, ja chętnie z nim porozmawiam, usłyszę jego punkt widzenia, natomiast no
To może trzeba przyjść po prostu. Potem się kończy tak, że europosłowie Koalicji Europejskiej nie podają ręki premierowi.
ojej, ale na całe szczęście jest tak, że jednak na moje interpelacje czasem z opóźnieniem, ale jakieś odpowiedzi otrzymuję, w związku z czym dzięki tym interpelacjom jestem w stanie też weryfikować to, co na przykład mówi premier na Śląsku. I trzeba weryfikować, dlatego że
I co to za afera, panie pośle, z tymi pieniędzmi rządowymi na rocznicę obchodów, czy obchody rocznicy Powstań Śląskich?
otóż tutaj kolejny raz mamy do czynienia z taką sytuacją, w której premier obiecywał, dlatego że premier w marcu w Katowicach powiedział o tym, że będą ogromne pieniądze na uczczenie setnej rocznicy wybuchu Powstań Śląskich. Z kontekstu wypowiedzi premiera wynikało, że to może być nawet 40 milionów złotych. Te informacje zostały później powtórzone podczas inauguracji uroczystości związanych z obchodami setnej rocznicy Powstań Śląskich, zarówno przez marszałka, jak i przez pana wojewodę. No i ja oczywiście chciałem sprawdzić, czy rzeczywiście taki program jest, dlatego że staram się śledzić rządowe programy. I udało mi się wreszcie otrzymać odpowiedź na moją interpelację z ministerstwa. No i się okazuje, że nie ma żadnych 40 milionów.
Panie pośle,
40 milionów jest, ale na program Niepodległa, czyli na program obchodów stulecia niepodległości, ogólnopolski program, a nie dla naszego regionu.
ogólnopolski.
W związku z czym to jest kolejna rzecz.
Panie pośle, tylko premier na Śląsku, premier w Katowicach, premier Morawiecki w Katowicach powiedział, że 40 milionów, pamiętam też te słowa, zostanie przekazane regionowi na inne cele, w tym na obchody wielkich patriotycznych, rocznicy wielkich patriotycznych zrywów.
Ale ja pamiętam, to czy w porządku, dlatego starałem się zweryfikować słowa premiera i ta weryfikacja nastąpiła. Mam odpowiedź na moją interpelację, być może odpowiedź nie jest tak szczegółowa, jak powinna, ale pokazuje, że nie ma żadnego programu specjalnego na obchody rocznicy.
Ale gdzie pan słyszał o tym specjalnym programie?
Między innymi na inauguracji rocznicy Powstań Śląskich, inauguracji obchodów. Ta inauguracja miała miejsce w Muzeum Śląskim 18 maja i tam i wojewoda, i marszałek, bo obaj byli gospodarzami tej uroczystości, opowiadali bardzo chętnie o tych 40 milionach, które udało się załatwić z rządu na obchody.
Ale to umówmy się, premier o specjalnym programie nie powiedział nigdzie.
Premier mówił o tym w kontekście 40 milionów, o które została zmniejszona subwencja dla województwa śląskiego. Powiedział o tym, że te pieniądze zostaną zwrócone między innymi na obchody Powstań Śląskich. No i
To za moment o tym jeszcze.
nie ma.
Marek Wójcik, poseł Platformy Obywatelskiej, jest naszym gościem.
Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam ponownie. Marek Wójcik, poseł Platformy Obywatelskiej jest naszym gościem. Po raz drugi witamy pana, witamy państwa.
Dzień dobry po raz drugi.
Panie pośle, program czczenia Powstań Śląskich, czy rocznicy Powstań Śląskich, czy to nie jest tak, że to pan go trochę wymyślił albo wkłada w usta premierowi?
No nie, ja bazuję na tym, co mówią urzędnicy administracji rządowej. No przecież proszę...
Ale jeszcze raz, przypomnijmy słowa premiera w Katowicach. 40 milionów to dotyczyło tych pieniędzy zwrotu tej subwencji nieprawidłowo naliczonej. 40 milionów zostanie przekazane regionowi na inne cele, w tym na uczczenie właśnie rocznicy Powstań Śląskich.
A widzi pan, kłopot polega na tym, premier przyjeżdża na Śląsk, mówi coś i później my przez 2 miesiące musimy się, czy 3 miesiące, musimy się zastanawiać, co tak naprawdę miał na myśli. Problem polega na tym, że te słowa były tak interpretowane, no
Ale to było bardzo, bardzo jasne słowa. Powiedział 40 milionów, w tym z tych 40 milionów.
ale to proszę spytać o to wojewodę i marszałka. Dlaczego podczas inauguracji obchodów Powstań Śląskich mówili o tym, że otrzymamy specjalnie 40 milionów na ten cel? No przecież ja sobie tego nie wymyśliłem.
Panie pośle, ale to pan pisze interpelację do premiera. Może to pan powinien napisać do wojewody i do ministra w tej sprawie.
Ale ja napisałem do premiera, dlatego że skoro wojewoda i marszałek powoływali się na słowa premiera, to postanowiłem sprawdzić u źródła. No niestety wiarygodność naszych regionalnych polityków wygląda bardzo mizernie.
No to może oni źle zrozumieli słowa premiera.
Jeżeli no to niech się teraz z tego wytłumaczą. Ja zrobiłem, co do mnie należy. Mam pewne uprawnienia związane z kontrolą administracji rządowej. Przyjechał na Śląsk premier, złożył pewne deklaracje, więc postanowiłem je zweryfikować. I się okazuje, że widocznie administracja rządowa w terenie i pan marszałek no źle zrozumieli chyba zapowiedzi premiera. Przecież ja nie byłem sam.
Ale może pan też je źle zrozumiał, bo pan cały czas próbuje premiera weryfikować słowa premiera o specjalnym programie czczenia Powstań Śląskich.
Ale ja nie tylko to próbuję weryfikować.
A on powiedział, że zostaną te pieniądze, które zostaną przekazane na Śląsk, będą przeznaczone między innymi na rocznicę powstań.
No dobrze, ale panie redaktorze, podczas inauguracji 100. rocznicy Powstań Śląskich w Muzeum Śląskim było chyba kilkaset osób. W związku z czym nie jestem jedynym, który usłyszał te deklaracje ze strony marszałka i wojewody, powołujących się na obietnicę premiera w tym zakresie.
Ale nie z ust premiera.
Natomiast słowa premiera trzeba weryfikować, dlatego że różne opowieści nie tylko na Śląsku, ale także w Polsce, no te różne opowieści, które snuje pan premier, no niestety często nie mają pokrycia w rzeczywistości. Dlatego te deklaracje weryfikujemy i chciałbym, żeby regionalni politycy Prawa i Sprawiedliwości też te deklaracje weryfikowali, zamiast po prostu powtarzać najkorzystniejszą dla siebie w danym momencie interpretację, bo dziś tak to wygląda.
Ale w odpowiedzi nawet na swoją interpelację z kancelarii premiera można, no, mógł pan przeczytać, że właśnie premier nigdy nie powiedział, że taka deklarowana kwota będzie przeznaczona na obchody Powstań Śląskich właśnie 40 milionów złotych.
No ale Panie redaktorze, no ja mogę powtórzyć dokładnie to samo, co przed chwilą powiedziałem. 18 marca podczas inauguracji wojewoda, marszałek, powołując się na słowa premiera i na tą deklarację dotyczącą zwrotu tych 40 milionów, mówili o programie obchodów rocznic Powstań Śląskich, który miał kosztować 40 milionów złotych.
Czyli wojewoda, marszałek, minister Tobiszowski, tak? Może mieli na myśli Górnośląski Panteon w Archikatedrze.
W związku z czym,
On na niego minister kultury daje 40 milionów właśnie.
ale kancelaria premiera mi o tym nie napisała. Kancelaria premiera w odpowiedzi na moją interpelację napisała, minister w kancelarii premiera napisał mi o tym, że 40 milionów jest nie na obchody Powstań Śląskich, tylko na obchody na cały program Niepodległa, czyli obchody <clears throat> niepodległości.
Ale minister kultury panu o tym napisał.
Co do Panteonu, to jest rzeczywiście taką odpowiedź też od ministra kultury otrzymałem. Natomiast mówiąc szczerze, nie pytałem o te pieniądze. Natomiast zaraz zobaczymy, jak się będzie tłumaczył marszałek i wojewoda. Przypomnę, że Panteon Górnośląski nie będzie dotyczył tylko i wyłącznie upamiętnienia osób, które były zasłużone dla powstań śląskich powstańców, ale będzie dotyczył również współczesnych polityków czy osób, które, czy innych osób, które dokładnie, które miały wpływ na rozwój tutaj naszego regionu.
100 lat Śląska w Polsce. Taka jest chyba formuła tego doboru.
Więc przed nami jeszcze bardzo wiele, myślę, bardzo wiele niestety jest niejasności co do Panteonu i myślę, że wszyscy się zgodzimy.
No, tu akurat
Powinniśmy jak najwięcej na temat Panteonu po prostu się dowiedzieć, dlatego że dziś znamy pewnego rodzaju hasło, natomiast do końca nie wiemy, co się za tym projektem będzie kryło.
pamiętam też jednakowoż, że poprzedni zarząd województwa, Platforma Obywatelska, zdaje się, nie zaplanował w ogóle żadnych pieniędzy na obchody Powstań Śląskich, rocznicy Powstań Śląskich w województwie śląskim w budżecie.
Tego nie wiem, proszę pytać obecnych radnych z sejmiku. Natomiast trochę nie wyobrażam sobie takiej sytuacji. To znaczy uważam, że te obchody na pewno by się odbywały również ze wsparciem ze strony Urzędu Marszałkowskiego.
Czy nadal pan uważa, że rząd i marszałek kręcą w sprawie subwencji, utraconych subwencji dla województwa śląskiego?
A to też jest Ale to też jest dziwna sprawa, dlatego że równolegle <clears throat> premier przyjeżdża na Śląsk i mówi, pomyliliśmy się, oddamy wam te pieniądze, a minister finansów pisze w odpowiedzi na interpelację, nie było żadnej pomyłki, to było po prostu wyliczenie w oparciu o zaktualizowane dane i co więcej, samorząd województwa dysponował tymi danymi i zamiast nowelizować budżet, po prostu powinien uwzględnić właściwe dane w swoim pierwotnym wyliczeniu i w pierwotnym projekcie budżetu.
Ale informacja, stan na dziś, panie pośle, stan na dziś 39 milionów wraca do województwa śląskiego.
W związku z czym to też jest taka sytuacja,
To jest deklaracja marszałka z końca maja.
tylko, znaczy,
Pieniądze wracają na przełomie lipca i sierpnia.
i tu znowu jest problem z weryfikowaniem słów premiera, dlatego że z jednej strony premier przyjeżdża na Śląsk i opowiada pewne historie, z drugiej strony ministerstwo uważają, nie popełniliśmy błędu, nie ma mowy o żadnym zwrocie. Taka sama sytuacja dotyczy również innych województw.
W związku z czym ja spodziewam się...
Nie było słowa o tym, że nie ma mowy o zwrocie. Była mowa o tym, że nie doszło do pomyłki. Takie jest stanowisko Ministerstwa Finansów.
Nie. W odpowiedzi na interpelację oficjalne stanowisko Ministerstwa Finansów jest taka, że nie ma mowy o zwrocie, bo nie doszło do pomyłki.
No tak, nie ma mowy o zwrocie tych samych pieniędzy, natomiast premier obiecał 39 milionów w jakiejś formie rekompensaty.
Natomiast tylko rząd prowadzi bardzo wiele różnego rodzaju programów infrastrukturalnych i innych, na które systematycznie są wydawane pieniądze. W związku z czym to bardzo dobrze, natomiast ja myślę, że to po prostu będą zupełnie inne pieniądze, do których za chwilę zostanie przyklejona po prostu etykietka, że to jest zwrot tych 40 milionów, natomiast inne regiony też te pieniądze dostaną, bo po prostu w innych regionach to będzie po prostu realizacja rządowego programu, tak?
To źle? No inne regiony też dostały mniej pieniędzy, subwencji.
A tu te pieniądze zostaną po prostu trochę inaczej opisane, propagandowo, ktoś przyklei do nich etykietkę, to jest zwrot tych naszych pieniędzy.
A pan się nie cieszy, że te 39 milionów trafia z powrotem do budżetu województwa?
Natomiast problem, ja się zawsze cieszę, kiedy pieniądze trafiają na Śląsk, natomiast mam niestety takie wrażenie, że jesteśmy przez rząd PiS ogrywani, dlatego że jeżeli
My, czyli Platforma Obywatelska, czy my, czy jako
nie my, czyli region śląski, dlatego że jeżeli kilka tygodni temu był podział dotacji na wsparcie dróg lokalnych z 6 miliardów złotych, które były na ten cel wydawane, województwo śląskie otrzymało niespełna 300 milionów złotych, czyli 5%. Należałoby nam się znacznie więcej.
300 milionów z ilu?
Z 6 miliardów złotych. W związku z czym należałoby nam się znacznie więcej na tego typu cele. Przypomnę, że województwo śląskie, biorąc pod uwagę ludność, to jest ponad 10% ludności tego kraju i powinniśmy być wspierani tak samo jak inne regiony. Na dziś niestety nie jesteśmy. Wypadliśmy z programu dofinansowania przewozów autobusowych. To też jest bardzo poważny program. Do całej metropolii ten program nie będzie stosowany. W tym tygodniu jedna z gazet pisała o tym, że jeżeli chodzi o budowę kolei dużych prędkości, ta budowa kolei dużych prędkości praktycznie pominie województwo śląskie i węzeł, gdzie dziś węzłem są Katowice, to jest węzeł miejski w sieci TEN-T, czyli w sieci wysokich, w sieci dużych prędkości. Ten węzeł zostanie przesunięty pod Olkusz, w związku z czym do Katowic, jeżeli plan rządu zostanie zrealizowany, nawet nie będą jeździły pociągi międzynarodowe i pociągi dalekobieżne.
No to nieprawda.
To jest prawda. To jest plan.
Nieprawda, to jest ten dworzec w Olkuszu, z tego co ja orientuję się, ten dworzec, no ten punkt w Olkuszu to jest tak naprawdę jakiś kompromis pomiędzy Katowicami i Krakowem.
Nie, na dziś Olkusz jest na sieci TEN-T, która przechodzi, czyli sieci kolei dużych prędkości i węzłem dla tej drogi kolejowej są Katowice. Natomiast zgodnie z planami rządu, planami związanymi z budową lotniska w Baranowie, ten węzeł ma być przeniesiony. Już nie będzie w Katowicach, tylko będzie pod Olkuszem.
No ale będą przecież pociągi dojeżdżać.
To będzie węzeł małopolsko-śląski.
No właśnie, no ale to ani Kraków, ani Katowice.
To jest
Olkusz, czyli kompromis, coś pomiędzy jednym i drugim.
na razie Węzłem są Katowice i powinniśmy zabiegać o to, żeby w dalszym ciągu węzeł miejski w
Ale nie ma super szybkich pociągów, panie pośle.
Katowicach został utrzymany.
No ale tak ta kolej też jest zorganizowana w Europie, no, że nie zawsze te super szybkie pociągi wjeżdżają do wielkich miast, tylko jest potem pewne rozgałęzienia w Hiszpanii, proszę bardzo.
Problem, no, ale ma pan rację, to tak jest w Hiszpanii i niestety tak, natomiast w Niemczech jest zupełnie odwrotnie. W Niemczech jest tak, że kolej jest oparta o węzły miejskie, dlatego że to w miastach są pasażerowie i to w miastach pasażerowie wsiadają do tych pociągów, które następnie jadą do innego miasta.
Panie pośle, a to teraz popatrzmy na to trochę szerzej z pewnego dystansu. Czy pan uważa, że nasza metropolia dzisiaj jest zagrożona?
Uważam, zagrożona nie, natomiast uważam, że
Jarosław Kaczyński, to może powiem o co mi chodzi też, co mnie zaciekawiło. Przed wyborami jeszcze, na kilku wiecach wyborczych powtarzał słowa, że PiS jest przeciwko rozwojowi metropolitalnemu w Polsce. Co to może oznaczać pańskim zdaniem?
ja myślę, że to w ogóle jest nastawienie PiSu, które jest w gruncie rzeczy przeciwne wspieraniu rozwoju miast i dużych metropolii, dużych aglomeracji.
Jak to przeciwko? No PiS uchwalił ustawę metropolitalną dla województwa śląskiego.
PiS ewidentnie, no tak, ale w tych wszystkich rządowych programach, o których przed chwilą rozmawialiśmy, w tych wszystkich rządowych programach duże miasta są wycinane. Niedawno ktoś mi przypomniał, prowadziłem dyskusję na Facebooku wczoraj z jednym z wyborców, i przypomniało mi się, w październiku, przepraszam, w listopadzie ubiegłego roku na przykład został przyjęty program termomodernizacji i wymiany ogrzewania, program, który wycina miasta stutysięczne, czyli na przykład wyciął takie miasto jak Katowice, to jest oczywiste, ale na przykład takie miasto jak Chorzów nie może korzystać z rządowego wsparcia dla termomodernizacji i w wielu programach, które są ale w wielu programach, które są uchwalane przez rząd, w tych wielu programach po prostu ośrodki miejskie są wycinane i na tym traci metropolia.
Ale to też, powiedzmy, że to był pilotaż, tak? Tak to tłumaczono.
I to jest problem, że nie jesteśmy traktowani równo, dlatego że w wielu rządowych programach my nawet nie możemy aplikować do podziału środków.
Czyli co, jak mamy już metropolię, to jesteśmy i będziemy gorzej traktowani w innych rozdaniach innych rządowych pieniędzy?
Tak samo jest. Absolutnie, absolutnie tak nie powinno być. Natomiast tak jest.
Ale taki jest pańskim zdaniem?
Tak, niestety politycy PiSu, również regionalni, pozwalają na tego typu traktowanie metropolii. Doskonałym przykładem było dofinansowanie przewozów autobusowych, gdzie rząd zamierzał wydać na tak zwaną ustawę PKS-ową, czyli dofinansowanie przewozów autobusowych 800 milionów złotych. Natomiast wyłączone przepisem ustawy, wyłączony został Związek Metropolitalny.
Piątka Kaczyńskiego.
Ale oczywiście w metropolii jest tylko i wyłącznie czwórka Kaczyńskiego, dlatego że w metropolii wśród tych 41 gmin są przecież gminy, które mogłyby normalnie skorzystać z tych środków.
Pan mówi, że to będzie czwórka, czwórka.
Takie gminy jak Chełm Śląski, takie gminy jak Świerklaniec i te gminy nie będą mogły tylko dlatego, nie dlatego, że są dużymi miastami, bo nie są, ale dlatego, że PiS wyłączył te gminy z programu wsparcia jednym przepisem ustawy.
Panie pośle, ale ten program... Ale ten program ma służyć odtwarzaniu, czy finansować odtwarzanie nieistniejących, zlikwidowanych połączeń w małych gminach. Ma służyć walce z wykluczeniem komunikacyjnym. No, prawda jest taka, że my takiego problemu faktycznie w metropolii nie mamy. A to, że znaczy metropolia nie jest całym województwem, więc tak naprawdę
No to proszę jechać do Świerklańca, proszę jechać do Siewierza.
zna pan tam takie linie, które zostały zlikwidowane?
Ale linie były likwidowane przez ostatnie kilkadziesiąt lat w całej Polsce, dlatego że to się po prostu nie opłacało i tylko niektóre samorządy utrzymywały za wszelką cenę, licząc się z kosztami, linie, które pozwalały po prostu na komunikowanie tych gmin.
Albo za PO.
Dziś, kiedy jest program, ten program powinien być uczciwy. Ten program powinien wyglądać w ten sposób, że każdy, kto uważa, że ma problem związany z komunikacją i ze skomunikowaniem gminy albo jakiejś jej części, powinien mieć możliwość złożenia wniosku i później ten wniosek powinien być merytorycznie oceniany. Ja nie wykluczam, że są takie miejsca, gdzie potrzeby są większe, ale pozwólcie aplikować gminom metropolii.
Znaczy, zgadzamy się co do tego, że błędem takim może wizerunkowym dla tej ustawy było zaznaczenie metropolii w tej ustawie, tak?
I to jest problem. Ale to nie jest wizerunkowe, to jest pominięcie 2 300 000 mieszkańców w ogóle z możliwości składania wniosku.
Tylko gdyby takiego zapisu o metropolii nie było, to jestem w 90% pewien, że nasze gminy nawet nie uczestniczyłyby w podziale tych pieniędzy.
A ja jestem pewny, że Katowice by nie uczestniczyły, bo mają tylko komunikację miejską, ale natomiast jestem przekonany, że małe gminy, które też są w metropolii, mogłyby składać tego typu wnioski albo osobiście, albo bezpośrednio, ale prawdopodobnie składałyby do metropolii, a metropolia wnioskowała do wojewody. I niech wojewoda ocenia, czy ten wniosek jest zasadny, czy nie. Dziś niestety nie ma takiej możliwości. Metropolia pierwszy raz została wycięta po prostu jednoznacznym przepisem ustawy z jakiegoś rządowego wsparcia. Niestety politycy PiSu tutaj w ogóle nie protestowali, co otwiera takie niestety drzwi do tego, żeby w przyszłości metropolię wycinać również z innych rządowych projektów. To jest bardzo zły precedens i bardzo źle się stało. Metropolia powinna być tak samo traktowana jak wszystkie inne ośrodki.
Myśli pan ze strachem o wyborach samorządowych? Samorządowych to może też, ale jesiennych, parlamentarnych.
Ja myślę z nadzieją. Mam nadzieję, że uda nam się odsunąć jednak PiS od władzy, dlatego
Możecie osiągnąć większość konstytucyjną.
że to, co PiS robi, oj, nie spodziewam się, żebyśmy osiągnęli i nie spodziewam się, żeby PiS osiągnął większość konstytucyjną w tych wyborach.
Większość konstytucyjną? Dla PiS oczywiście.
Natomiast mam nadzieję, że uda nam się odsunąć PiS od władzy, dlatego że to, co robi PiS, to jest bardzo wiele różnego rodzaju, już abstrahując od tej warstwy takiej ideologicznej, ale to jest bardzo wiele różnego rodzaju projektów, które po prostu, to tak jak te, o których przed chwilą rozmawialiśmy, które z jakichś niezrozumiałych kompletnie powodów omijają duże miasta, omijają aglomerację górnośląską i to jest niestety,
No i, ale duże miasta w wyborach europejskich głosowały na Koalicję Europejską i jakimś cudem zostały przegłosowane przez elektorat drobnomiasteczkowy, miasteczkowy, powiatowy.
ma pan rację, nie udało nam się zmobilizować wyborców w sposób równie skuteczny jak PiS.
Nauczka?
Tutaj PiS dało nam nauczkę, którą boleśnie odczuliśmy.
Natomiast też trzeba spojrzeć na to od strony też pewnego rodzaju nierówności broni, dlatego że jednak Prawo i Sprawiedliwość dysponowała bardzo, bardzo silnym wsparciem ze strony mediów narodowych. Manipulacje, do których dochodziło w TVP, to są po prostu rzeczy, które no nie miały miejsca i nie powinny mieć miejsc w europejskim państwie. Ktoś wyliczał też, że biorąc pod uwagę obietnice nowe PiSu, każdy nowy głos oddany na Prawo i Sprawiedliwość kosztował 370 tysięcy złotych. To nie jest 370 tysięcy złotych z budżetu PiS, to jest 370 tysięcy złotych z podatków nas wszystkich.
Panie pośle, pan też kandyduje?
Tak, będę kandydował jesienią.
Jesienią? Do Sejmu, do Senatu?
Do Sejmu.
Do Sejmu. Jak wy się pomieścicie wszyscy na tej katowickiej liście? A Budka, Wójcik, Kołodziej, Plura, Makowski, Kostępski,
Lista katowicka, akurat jeżeli chodzi o okręg katowicki, to był bardzo dobry zawsze dla ugrupowań centrowych, proeuropejskich, bardzo dobry okręg.
Gramatyka?
W związku z czym mam nadzieję, że sympatia wyborców przy nas w dalszym ciągu pozostanie i będziemy robili wszystko, co w naszej mocy, żeby dobrze ten okręg reprezentować.
A to walka o czołowe miejsca to będzie jak... Walka o te dobre miejsca na tej liście to będzie jak na porządnej gali MMA gdzieś właśnie w Chełmie Śląskim.
Wie pan, ja nie słyszałem o gali w Chełmie Śląskim, a często tam jeżdżę.
Można sobie wyobrazić.
Ale rzeczywiście układanie takiej listy będzie bardzo trudne, dlatego że musimy uwzględnić zarówno tych polityków Platformy, których mamy w tym okręgu, ale musimy uwzględnić również potencjalnych koalicjantów.
Koalicjanci, Monika Rosa Nowoczesna, SLD?
Nie wiemy jeszcze, jak ta koalicja na jesienne wybory będzie wyglądała, natomiast ułożenie listy na pewno będzie trudne. Ja tylko mam nadzieję, że dzięki temu, że będziemy mieli na liście dobrych kandydatów, mam tylko nadzieję, że wynik Platformy będzie bardzo dobry, że dostaniemy wiele mandatów w tym okręgu. To jest jeden okręg katowicki akurat, jest jednym z najlepszych okręgów dla Platformy w kraju i liczymy na to, że uda nam się w tym okręgu naszych wyborców zmobilizować do tego, żeby tym razem poszli do urn.
A nie sprzeciwia się pan temu, że na jedynce wyląduje spadochroniarz?
O kim pan mówi?
O Gliwiczaninie, właściwie Zabrzaninie, Gliwiczaninie. Borys Budka.
Borys Budka jest posłem ze Śląska, w związku z czym tak, ja jestem rodowitym katowiczaninem, to prawda.
Ale nie z Katowic. Nie taki rodowity katowiczanin jak pan.
Natomiast tutaj trudno używać sformułowania spadochroniarz. Jeżeli ktoś jest z Gliwic, z naszego regionu, no to jednak to nie jest taka sytuacja jak w wielu innych partiach, na przykład w PiSie, gdzie politycy PiSu do końca nie wiedzą, z którego okręgu będą startować, dlatego że są rzucani po prostu gdzieś tam po kraju, z okręgu do okręgu, tylko dlatego, że taki jest kaprys prezesa.
No dobra, nie spadochroniarz, motolotniarz, panie pośle.
Jednak Borys Budka, myślę, że zna cały region śląski, zna również nasz okręg wyborczy i myślę, że jeżeli informacje o tym, że ma być jedynką, się potwierdzą, to myślę, że To byłaby taka osoba, która rzeczywiście naszej liście doda sporo głosów.
Marek Wójcik, poseł Platformy Obywatelskiej, był naszym gościem w ten piątkowy poranek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia, a nawet miłego weekendu. Do zobaczenia, do usłyszenia w poniedziałek. Dziękuję bardzo.
Radio Piekary.